Która pozostaje niezłomna i trzyma się właściwych zasad. Firma, która wychodzi w świat z właściwymi zasadami. Firma, która rozwija się wraz ze swoimi klientami i hojnie się z nimi dzieli. Jesteśmy Atomy. Firma Atomy, która stale się rozwija od momentu założenia w dwa tysiące dziewiątym roku, jest globalną firmą marketingu wielopoziomowego prezentowaną na całym świecie. Globalna sprzedaż przekroczyła dwa przecinek dwa biliona koreańskich wonów, jeden przecinek osiem miliarda dolarów, a firma ma piętnaście milionów członków. Cel numer jeden Atomy: wyjść poza zwykłe zaspokajanie potrzeb klientów, aby pomóc im odnieść sukces, pozostaje głównym priorytetem firmy do dziś. Dostarczanie dobrej jakości produktów w rozsądnych cenach. Konkurencyjność Atomy leży w charakterze jej dystrybucji. Filozofia Atomy absolutnej jakości i absolutnej ceny, którą kieruje się od momentu założenia, ma zastosowanie do wszystkich jej produktów, takich jak produkty funkcjonowania dla zdrowia, urody, domu, żywności, odzieży, sprzętu A G D i wielu innych. Atomy Hemohim. Łączna sprzedaż przekroczyła dwa biliony koreańskich wonów, jeden przecinek sześćdziesiąt pięć miliarda dolarów. Zajmuje pierwsze miejsce w eksporcie funkcjonalnych produktów spożywczych na rynku krajowym. Z dziewiętnastoma międzynarodowymi patentami na każdy produkt, firma tworzy wyjątkową historię w dziedzinie żywności funkcjonalnej dla zdrowia. Absolute Skincare, który stał się jednym z najlepiej sprzedających się kosmetyków w branży ze sprzedażą stu miliardów koreańskich wonów rocznie od momentu jego wprowadzenia na rynek. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Absolute Skincare po raz pierwszy w branży kosmetycznej zdobył nagrodę King Sejong Award, przyznawaną przez koreański Urząd Własności Intelektualnej, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku został wybrany przez Ministerstwo Handlu, Przemysłu i Energii jako światowej klasy produkt nowej generacji. Atomy praktykuje zarządzanie skoncentrowane na kliencie we wszystkich swoich działaniach. Wysiłki te zostały docenione poprzez uzyskanie certyfikatu Customer Centered Management trzy lata z rzędu, co jest wyjątkowym osiągnięciem w branży. Zaczynając od oddziału w Stanach Zjednoczonych w dwa tysiące dziesiątym roku, Atomy stała się globalną firmą z dwudziestoma sześcioma oddziałami w Azji, Ameryce Południowej, Oceanii i Europie, z piętnastoma milionami członków na całym świecie. Atomy utworzyła swoją filię w Unii Europejskiej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i planuje globalną ekspansję, koncentrując się na Afryce, Ameryce Łacińskiej i rynkach wschodzących. Strategia G S G S Atomy, która oznacza globalne zaopatrzenie, globalna sprzedaż, umożliwia dostarczanie produktów spełniających filozofię absolutnej jakości i absolutnej ceny poprzez globalną sieć sprzedaży Atomy.
System sukcesu Atomy, który jest podstawą wszystkich jej seminariów, pozwala każdemu uczestnikowi odnieść sukces niezależnie od indywidualnych umiejętności. Jest to siła napędowa niezwykłego wzrostu Atomy. Jako system nadawczy nowej generacji, który łączy sfery online i offline, Seminarium Sukcesu ucieleśnia wizję Atomy dla uczestników na całym świecie. Reprezentuje wizję globalnego sukcesu, który wykracza poza czas i przestrzeń, łącząc biznes i kulturę. Projekt A C T S został zainicjowany w celu kształcenia globalnych liderów i wzmocnienia możliwości naszych aktywnych członków na całym świecie. Atomy zobowiązuje się do zapewnienia kompleksowego wsparcia dla rozwoju globalnej działalności biznesowej, aby osiągnąć absolutną jakość i absolutną cenę i zapewnić zaangażowanie w jakość ze strony swoich partnerów. Atomy zapewnia różne środki wsparcia dla firm partnerskich, takich jak płatności gotówkowe w ciągu jednego tygodnia od dostawy, nieoprocentowane pożyczki z funduszu operacyjnego, wspólne systemy zarządzania jakością i tym podobne. Wszystko to tworzy kulturę wspólnego rozwoju. Atomy dąży do zminimalizowania wpływu na środowisko we wszystkich obszarach swojej działalności poprzez takie działania jak przejście na produkty bez plastiku i wdrażanie ekologicznych, inteligentnych systemów pakowania, aby stać się globalnym liderem w dziedzinie ekologii. Dzielenie się jest misją, którą muszą wypełniać wszystkie firmy. Dzięki konsekwentnym, corocznym darowiznom w ciągu ostatnich trzech lat Atomy zajmuje pierwsze miejsce w branży dystrybucyjnej pod względem darowizn jako procentu przychodów wśród pięciuset największych firm w kraju. W rezultacie firma otrzymała różne nagrody i certyfikaty rządowe, w tym Nagrodę Rządu za zrównoważone zarządzanie, Good Donor Award, Family Friendly Company i Great Place to Work Korea. Menadżerowie, pracownicy, firmy partnerskie i członkowie Atomy prowadzą wspólne działania, aby poprawić jakość życia wszystkich członków społeczeństwa. Wszędzie tam, gdzie istnieje potrzeba dzielenia się, globalne biura jednoczą się, aby wspierać szczęście wszystkich. Firma, która pozostaje wierna swoim zasadom, tworząc nową kulturę dystrybucji. Firma, która rozwija się globalnie i cieszy się zaufaniem ludzi na całym świecie. Firma, która marzy o sukcesie klientów, wykraczając poza ich satysfakcję. Firma, która dba o duszę. Jesteśmy dumni Atomy.